I, Donald John Trump, do solemnly swear
That I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability.
and will.
Donald Trump urodził się 14 czerwca 1946 roku w dzielnicy Queens w Nowym Jorku. Był czwartym z pięciorga dzieci Mary Ann i Freda Trumpów. Jego ojciec Fred był odnoszącym sukcesy deweloperem nieruchomości. Zajmował się budową mieszkań na przedmieściach Nowego Jorku, głównie dla klasy średniej. Był znany z twardego charakteru i przedsiębiorczości. Jako młody chłopak Donald miał problemy z zachowaniem w szkole, więc w wieku 13 lat został wysłany do Akademii Wojskowej Nowego Jorku.
I was sent to a military academy because I was really a problem. I was a very difficult guy for my parents.
Studiował ekonomię na Uniwersytecie w Pensylwanii. Miał czwórkę rodzeństwa, jedną siostrę i trzech braci, w tym Freda Trumpa Jr., który zmarł z powodu alkoholizmu.
I had a brother who was a great guy, handsome, beautiful guy. And Fred died at a relatively young age, in his 40s, of pure and simple alcoholism. I mean, he just drank like a fish. He just drank and drank. It's a drug. It's a horrible drug.
Wtedy Donald Trump obiecał sobie, że nigdy nie będzie pił alkoholu.
What was your fantasy when you were very young?
To be a baseball player. I was a great baseball player. My other fantasy as I got older was to do movies. I wanted to be a movie maker.
Jednak w młodym wieku dołączył do firmy ojca zajmującej się nieruchomościami. To właśnie on wprowadził Donalda w ten świat i nauczył podstaw biznesu. Zawsze wywierał na nim presję, by walczył o swoje i rywalizował z innymi. Tak, wspólnie zaczęli rozwijać firmę.
And I started off making little deals in Brooklyn and Queens with my father, and they seemed to work out.
W 1972 roku ojciec przekazał Trumpowi zarządzanie firmą Trump Management. Rok później firma ta została oskarżona o naruszenie przepisów federalnych dotyczących równouprawnienia w mieszkalnictwie. Oskarżenie dotyczyło systematycznej dyskryminacji rasowej, szczególnie wobec Afroamerykanów, przy wynajmie mieszkań w budynkach należących do rodziny Trumpów. Tak poznali Roya Cohna, którego Donald i Fred Trump zatrudnili jako swojego adwokata. Cohn był znanym i kontrowersyjnym prawnikiem, który wcześniej zdobył sławę jako doradca senatora Josepha McCartney'ego w latach 50. podczas przesłuchań dotyczących rzekomej działalności komunistycznej na terenie USA.
Exposing these communists, these traitors.
Cohn był znany z agresywnej taktyki prawnej i charyzmy, które wywierały duże wrażenie na młodym Trumpie.
I met him at a supper club, which I rarely go to. I'm not too much of a night man because I have so much work to do during the day, and I guess the same can be said of Donald. He hates anything social, and he really doesn't like anything political very much either.
One night at the club, we were seated at tables next to each other. He said, I've spent 2 days with these establishment law firms about a case we have. It was a civil rights case. He says, I followed your career, and you're a little bit crazy like I am, and you stand up to the establishment. Can I come see you?
Był mistrzem politycznych gierek i wpływania na decyzje innych. Był bardzo pewny siebie i arogancki. Zachowywał się tak, jakby był nietykalny. Często bronił mafiozów.
Tony Salerno, recently indicted, has long been one of Roy Cohn's clients.
Niektórzy nazywali go diabłem w ludzkiej skórze. W sporze z Departamentem Sprawiedliwości Cohn doradzał Trumpom, aby odpowiedzieli kontrpozewem, oskarżając rząd o zniesławienie. Mimo że ostatecznie sprawa zakończyła się ugodą, relacja Trumpa i Cohna przerodziła się w bliską współpracę.
The Commodore Hotel, once one of the finest in New York, is closing its doors next Tuesday because of financial losses.
Wtedy Trump, mający wsparcie swojego ojca, wkroczył do akcji. Chciał odnowić hotel Commodore, jednak uzyskanie tak wysokiej pożyczki od banku okazało się niemożliwe. Musiał więc znaleźć sposób na uzyskanie zwolnienia z podatku.
Trump real estate interests are willing to put up to $100 million to refurbish this hotel. The question is, will the city grant a 40-year tax abatement?
20 maja 1976 roku spotkała się Rada Miasta, aby omówić pierwszy duży projekt Donalda Trumpa i jego prośbę o zwolnienie z podatku.
The proposed reconstruction of the Commodore Hotel.
Profit also increased tenfold, and the number of rooms reduced by 400 or 20%. I'm not sure whether we're making the wisest decision in the world.
W końcu ogłoszono wyniki głosowania, które zakończyło się decyzją o przyznaniu Donaldowi wielomilionowych ulg podatkowych.
The multi-million-dollar tax breaks was expected to save him $160 million in city taxes over 40 years.
It's been a long, hard fight. How do you feel?
Well, I'm very happy, and I think the city of New York is going to be very happy. We're going to do something now, Bill, which is going to be a great stride forward for New York City and the new hotel, which is going to be spectacular, something that New York has never seen, with elevators on the outside and atriums and the largest ballroom in the city. We feel all of these are going to combine with really potentially the best area in New York City.
W tym samym czasie w 1976 roku poznał modelkę z Czechosłowacji, Iwanę Zelnickową. Spotkali się oni w jednym z nowojorskich klubów nocnych. Ich relacja szybko przerodziła się w gorący romans, a już rok później wzięli oni ze sobą ślub. W 1977 roku przyszło na świat pierwsze ich dziecko, Donald Trump Jr.
If you're good to him, he's incredible to you. If you're bad at him, you're dead.
There is competition in certain marriages. This one, since the marriage seemed to be played out more in the tabloid press and in the broadsheet newspapers of New York, rather than in a private household, that there is a competitiveness there for headlines, for attention.
W 1980 roku Donald Trump w ramach współpracy z siecią Hyatt Hotels otwiera Grand Hyatt Hotel, czyli odnowioną wersję hotelu Commodore.
And we purchased the old Commodore Hotel, and we've reconverted that now into about a $110 million Grand Hyatt Hotel, which is opening up next week in New York City.
Nowoczesny wygląd hotelu zaczyna przyciągać wielu bogatych gości i staje się niemalże jednym z symboli odrodzenia miasta, które w latach 70. zmagało się z ogromnym kryzysem. Hotel z miejsca staje się ogromnym komercyjnym sukcesem Donalda Trumpa.
I'm Rona Barrett. Tonight I'm going to give you a close, intimate look at the hopes, fears, dreams, successes, and even the failures of America's new super rich. Donald Trump's most famous accomplishment to date is the Grand Hyatt Hotel on 42nd Street. Some say the age of Trump has just begun.
Hotel błyskawicznie zaczął generować ogromne zyski, stając się finansowym triumfem i jednym z najbardziej dochodowych przedsięwzięć na tym etapie kariery Donalda Trumpa.
Mr. Trump, what's left in your life? You're 33 years old. You're worth all this money. You say you didn't say that you want to be worth $1 billion.
No, I really don't. I just want to keep busy and keep active and be interested in what I do, and that's all there is to life as far as I'm concerned. I really am not looking to make tremendous amounts of money. I'm looking to enjoy my life, and if that happens to go with it, that's fabulous.
W tym samym roku Donald Trump rozpoczął kolejną wielką inwestycję – budowę Trump Tower. W miejscu Bonwit Teller Building, luksusowego domu towarowego, który zakupił, postanowił wybudować wieżowiec, który do dnia dzisiejszego jest najbardziej znanym wieżowcem Donalda Trumpa. Ten 58-piętrowy budynek wyróżnia się nowoczesną, szklaną fasadą o charakterystycznym, stopniowym kształcie. W międzyczasie w roku 1981 rodzi się drugie dziecko Donalda Trumpa, Ivanka, a w 1983
Well, here we are on the top of the Trump Towers. Today is the topping off of this fabulous building on the corner of 56th and 5th Avenue, probably the most luxurious spot in all of New York to live. Donald Trump has invited us all for a wonderful party. The governor's here and the mayor's here, and I think that you'll just enjoy seeing the fabulous panorama view of New York.
Donald zorganizował huczne otwarcie, które odbyło się na dachu wieżowca i w otoczeniu nowojorskiej elity uroczyście świętował zakończenie budowy. Oczywiście wydarzenie to przyciągnęło uwagę mediów.
And now, the toast. May these walls withstand the winters of endless years.
Trump zaczął sprzedawać swoje luksusowe apartamenty w Trump Tower za ogromne kwoty
He now has an apartment for sale, $11 million.
oraz budował swoją markę, PR i osobowość w mediach.
Trump Tower is considered one of the great buildings of the world. People from all over the world are coming. There was a story in the paper that the Queen of England was going to leave Buckingham Palace and move into Trump Tower. So they asked me whether or not it was true, and I said no comment, and so they assumed it was true.
Trump Tower, wykończony luksusem, stało się symbolem jego biznesowego imperium.
Trump Tower stało się kluczowym projektem w budowie kariery Donalda Trumpa jako dewelopera. Wykazał się zdolnością do realizacji ogromnych projektów i przyciągania uwagi mediów. Budynek stał się także ikoną kultury popularnej, pojawiając się w filmach i programach telewizyjnych.
And be dazzled. Trump Tower.
Meanwhile, back in the atrium, we caught up with entrepreneur Donald Trump and asked him how the project developed. Donald, when did you first get the idea for the Trump Tower?
We really had the idea about 3 years ago when we realized the site was available and we wanted to do something great. And this is really how it all came about.
Oh, you really have. I feel very underdressed for this apartment. I feel like I should have black tie on. Was that intentional, that feeling in here with the decor?
Well, the Trump Tower, it's all black tie, as you can see. All our clientele are black tie people. They're very, very wealthy people, sophisticated people, and this is the feel which they like, enjoy, or feel comfortable in.
Trump Tower stało się również siedzibą Trumpa na następne lata, w której spędzał czas i planował kolejne biznesy. Jednym z nich było kupienie drużyny futbolu amerykańskiego New Jersey Generals w tym samym roku.
We just bought this hotel 2-3 days ago. We did it for this news conference. We thought you people would...
Co ważne, Trump budując Trump Tower znów zgłosił się do burmistrza z prośbą o ulgi podatkowe. Jednak w międzyczasie zmienił się burmistrz Nowego Jorku i został nim Edward Koch, który z Donaldem nie miał dobrych stosunków i ten odmówił mu przyznania ulg podatkowych. Wtedy Donald poprosił swojego prawnika Roya Cohna o pozwanie miasta.
We have a gentleman in New York who's very disloyal. Every time...
You're talking about the mayor of New York, aren't you?
Well, I'm talking about the mayor of New York, yes.
I'm saying that Ed Koch could do everybody a huge favor if he got out of office and if they started all over again. Say he's got no talent and only moderate intelligence.
You call the mayor a moron. Is that any way to talk about a mayor, about another person?
It's only expressing your feelings, and that's the way I feel. That's what I say.
Oczywiście w mediach wybuchła dyskusja na temat przyznawania ulg milionerom.
I built Trump Tower thinking I was going to get an abatement. I should get an abatement, and I am by law entitled to that abatement.
That's not true.
Well, it is I think you really better check your facts and figures.
The city has alleged. I did. Exactly.
Well, no, I think you better, because you'd find out that I could have built an as-of-right office building 77 stories tall.
Very specifically.
Why should a multimillionaire like yourself continue to reap these benefits?
Well, have you checked my books lately? I mean, do you know that I'm a multimillionaire? I mean, I'm trying to do a good...
Are you denying that you are?
No, I'm not. I went to the city. I said I'm willing to invest a tremendous amount of money in this city, in this location. Now people such as Ruth Messenger and others are opposed to the tax abatement.
5 lipca 1984 roku sąd wydał wyrok i ostatecznie przyznał Trumpowi częściową ulgę podatkową w związku z pozwem, który Donald Trump złożył przeciwko miastu.
Millionaire real estate developer Donald Trump will get a handsome tax break for his latest project.
People are asking me, how is it that you got 40 years of tax abatement?
And I'd always say because I didn't ask for 50.
W tym samym roku na świat przyszło trzecie dziecko Trumpa, Eric Trump. Również w 1984 roku Trump wszedł w branżę, która zapewni mu ogromne zyski – kasyno. 14 maja 1984 Trump otwiera pierwsze kasyno w Atlantic City oraz towarzyszący mu hotel Trump Plaza Hotel.
The 39-story, 614-room hotel cost $220 million to build. The 60,000-square-foot casino is called the largest in Atlantic City, and during its test run, the gaming tables used only play money. For this night, everyone was a high roller.
I think it's beautiful. The chandeliers are gorgeous.
Take off your scarf, she said.
The place is gorgeous.
Donald notuje ogromne zyski i rok później kupuje oraz otwiera drugie kasyno w Atlantic City, które nazywa Trump Castle.
Okay, now is the time, folks. Go ahead.
Trump's Castle opened its doors to the public today.
Zarządzanie Trump Castle powierza swojej żonie Ivanie. I tak małżeństwo Trumpów staje się symbolem niewyobrażalnego bogactwa, a ich interesy z dnia na dzień przynoszą ogromne zyski. Wszystkie ich działania przebiegają pomyślnie i pną się ku górze w świecie biznesu.
Well, Mr. Mayor, how do you like it?
This is beautiful, beautiful. Matter of fact, I've never seen anything like it.
It's really something special.
W 1985 roku Trump kupił Mar-a-Lago, luksusową posiadłość w Palm Beach na Florydzie, za około 10 milionów dolarów, którą przekształcił w prywatny klub z możliwością organizowania wydarzeń oraz służyła mu często jako jego drugi dom, zaraz po Trump Tower.
Wanted to buy Mar-a-Lago, many, many other people, but they had different ideas. They wanted to condo it. They wanted to make it into a hotel. They wanted to do all of, in my opinion, the wrong things with Mar-a-Lago. This is a treasure. This is a U.S. treasure. This is the great entrance hall to Mar-a-Lago.
When you sit in here with people all around this table and you eat off of this gold in this room, what do you think?
I say, what am I doing here? How did this happen?
W 1986 Trump święci kolejne triumfy. Otwiera Trump Park, czyli luksusowy budynek mieszkalny przy Central Parku, przekształcając dawny Barbizon Plaza Hotel w apartamentowiec premium. Otwiera także lodowisko w Central Parku, a jego przebudowa zajmuje mu zaledwie 3 miesiące. Wcześniej było ono zamknięte przez 5 lat, a miasto, pomimo wydania ponad 12 milionów dolarów, nie było w stanie go ukończyć.
Donald, you performed a great public service.
Na każdym kroku dbał o to, aby jego marka i nazwisko zyskiwały na znaczeniu.
My name's Donald Trump, and I'm the largest real estate developer in New York.
Trump był geniuszem autopromocji. Potrafił kreować niebywale swój wizerunek oraz marketing swojego nazwiska, a wszystko, co go dotyczyło, zawsze przedstawiał jako największe, najcenniejsze i absolutnie wyjątkowe.
As you and I were discussing, it's become the #1 attraction in New York, Trump Tower. The best hotel casino anywhere in the world. The biggest gross in the history of the gaming business. Said to be the greatest yacht in the world. The finest transportation operation anywhere in this country. The largest building privately financed ever built in the world. The biggest selling book, or one of them, of the decade. The best apartments in the world. This has really turned out to be almost mystical. It's been great.
Często ostro atakował swoich przeciwników, nie oszczędzając nawet dziennikarzy, którzy ośmielili się napisać negatywną recenzję na temat jego budynku.
I mean, you have an idiot like Paul Goldberger, who has probably the worst taste I've ever seen. Anytime he gives a good, I get scared when he gives me a good review. But you have a guy like Paul Goldberger who comes in, he's going to fight this job. Why? Because I said bad things about him on my book. Because I said he suffers from a lack of taste, which he does. Just take a look at the way he dresses. Do you mind if I sit back a little bit? Because your breath is very bad.
No.
It really is. Has this ever been told to you before?
No.
Huh? Okay, then I won't bother.
W 1987 roku Donald Trump kupił swój słynny jacht Trump Princess. Jacht został zbudowany dla saudyjskiego biznesmena i był jednym z największych i najbardziej luksusowych na świecie w tamtym czasie. Trump kupił jacht za około 29 milionów dolarów.
What's the first party?
What is the party right tonight, 4th of July, and this is the place to be. And we're going to be watching the fireworks, and all our friends and the business people are going to be in here, and we're going to have a lot of fun.
Life is not easy for Donald Trump. Donald Trump fights and kicks and screams at everything he gets.
You've said, though, that if you did run for president, you believe you'd win.
Well, I don't know. I think I'd win. I tell you what, I wouldn't go in to lose. I've never gone in to lose in my <laughs> life. And if I did decide to do it, I think I'd be inclined, I would say that I would have a hell of a chance of winning, because I think people, I don't know how your audience feels, but I think people are tired of seeing the United States ripped off.
W 1988 roku Donald kupił Plaza Hotel w Nowym Jorku za około 407 milionów dolarów. Był to jeden z najbardziej prestiżowych hoteli w mieście. Trump ogłosił, że nie traktuje tego zakupu jako inwestycji, lecz jako dzieło sztuki. Zarządzanie hotelem powierzył swojej żonie, Ivanie, która przeprowadziła jego renowację.
I have to ask Ivana to stand up, because if we had this dinner here a year ago, it would not have been the same, believe me. She's done a great job. She's got an ability to manage and manage with style, and I thought the greatest toy that I could give Ivana would be to put her at the Plaza Hotel.
Why did you buy the Plaza?
Why did I buy it? Because it would have driven me crazy if anyone else owned it.
Why?
Because I'm looking at it every day. How would I feel if somebody else owned it? Wouldn't that be a horrible feeling? You come to your office, you're looking at the most beautiful building that I've ever seen, the Plaza Hotel, and somebody else owns it. I'd feel guilty, so I had to buy it.
But I look out on buildings all the time and I don't want to own them or have it.
Well, it's a different mindset.
Kupił także linię lotniczą Trump Shuttle za około 365 milionów dolarów od Eastern Airlines. Trump Shuttle obsługiwało krótkodystansowe połączenia między Nowym Jorkiem, Bostonem i Waszyngtonem, celując w segment luksusowych podróży.
This went up in typical Trump style.
There was a festive atmosphere as the Trump Organization staged a media event complete with champagne and fancy hors d'oeuvres to mark the maiden flights of its latest acquisition. Passengers approved of the new look.
He's a class operator. Anything he puts his hands on turns to gold.
Donald Trump bought the Eastern Shuttle for a price tag of $365 million, and his entrance into a packed news conference showed him at his flamboyant best.
I like to be non-controversial. Have you folks noticed that?
What do you feel like when you look at that wonderful skyline?
Well, I look at that skyline, Barbara, and I really say it's the greatest in the world. I'd really like to buy everything if that were possible.
<laughs> And what about Central Park?
No, I think Donald Trump should not be allowed to touch Central Park.
Is there anything you can't have?
Well, I believe if you think that you can't have it, you probably won't have it. They say that the human mind is only using 1% of its potential, but if you can get a little bit more out of it than the 1%, I think you're going to be able to do pretty much whatever you want to do if you have the basic ingredients going in.